W Fortnite jest nowy sezon, dlatego postanowiłem go odpalić i zobaczyć, co tu się dzieje. Dawno w tą gierkę nie grałem. Tak samo dawno nie widziałem od ciebie lajka, dlatego zostaw lajka, zasubskrybuj ten kanał. Wpisz w sklepie oczywiście kod Jaworski przez trzy w sklepie Fortnite. Jeżeli w ogóle jeszcze w tą grę grasz i się nią interesujesz, będę ci mega wdzięczny za wsparcie. Jak widzicie, ja grałem bardzo dawno, bo to jest chyba skin, który w ogóle się zdobywał w pierwszym poziomie karnetu poprzedniego sezonu. Nie ukrywam, że w tamtym sezonie odpaliłem tą grę z dwa trzy razy. Mam nadzieję, że w tym sezonie odpalę Fortnite'a częściej. Zmieniamy sobie tutaj skinka na jakąś ładną panią, mamy rybkę na plecach, wszystko jest pięknie, fajnie. Możemy odpalić gierkę, zobaczyć, co tu się dzieje. Słyszałem, że kostka wróciła i że jest naprawdę ciekawie. To się okaże. Okej, na mapie jest dość fioletowo. Jest jakaś kopuła w ogóle po prawej stronie. My sobie jednak na start polecimy na jakąś taką fioletową miejscówkę. Przepraszam troszkę za mój głos, bo niestety jestem świeżo po chorobie. O, normalnie jest kostka! O kurde! I w tym czasie jak lecimy, to chciałbym was jeszcze zaprosić oczywiście na sandy kropka p l. Oprócz tego, że tam są naprawdę fajne ubrania, dobrej jakości, wszystko jest produkowane w Polsce, to teraz są boksiki, możecie sporo sobie pieniędzy zaoszczędzić. Czy ja tu będę leciał? Będę leciał, okej. Jak ja dawno w tą grę nie grałem, ale schiza totalnie. O, mam jakąś pompę. Czy to się właśnie zrobiło wokół kostki? Chyba tak. Idziemy zobaczyć, o co tu chodzi. A nie, tu jest kostka. Ej, ten Kevin działa tak jak działał tamten Kevin, w sensie ja wiem, że wy wszyscy już to wiecie, ale ja bym chciał to sprawdzić. Tak, działa identycznie. O, ktoś tu jest? Skąd ty do mnie strzelasz? A, to strażnicy jacyś bojowi. Ale badziewna snajpa. Ten ziomek biegnie do tych strażników. Bardzo dobrze, bardzo mi się ten fakt podoba. Dostał po łbie. Idziemy do niego. Nie mam więcej maców, co prawda. Ale badziewna jest ta pompa, dobra. Ktoś tu idzie? Co to za duch jest? On ma swojego ducha jakiegoś. Apteka. Ta, normalnie chłop ma swojego ducha. Ej, te duchy kiedyś były, nie? Jak teraz tego ducha wyjaśnić? Ja tak średnio z wyleczeniem teraz, jak on mnie tutaj będzie gonił tym duchem. O! Dzień dobry! Co ty się tam tak pocisz? Ja nie mogę, ja zapomniałem, jak się buduje w tej gierce. Dobra, do widzenia. Ej, nie jest źle, mamy dwa fragi. Moja pierwsza gra od nie wiem od kiedy, od bardzo dawna. Jest okej. I mamy normalną pompę, o tak. Teraz da się grać. Ej, właśnie ta galaretka w ogóle... O kurde, ta galaretka tutaj wybuchła, nie? A ja nie mam maców więcej, a tu w ogóle jest kolejny ziomek jeszcze. Ma białe tamten. Dobra, czyli tu mamy dwóch kumpli i zero materiałów mamy w Kiermanie. I kolejny tam jest! Skąd tu was tylu? Tu jest ziomek. Dobra, wyjaśniony. Kurde, tam jakieś fajne itki są. Tu jest kolejny ziomek.
Siema, nara. Okej. Kurde, no powiem wam, że tak średnio, jak daleko jest strefa. Nie, nie, dobra, nie ma tragedii. O, Scar! Ale ja dawno tej gry nie widziałem. Mamy jakieś kostki w ogóle. Mamy trzy apteki, no musimy dojść do tej strefy. I co ta kostka mi da, jak ją zbiorę? A, i teraz jestem tym duchem. Tylko że teraz ja nie mogę się leczyć, nie? Przez ten czas. To był głupi pomysł chyba. Przerwij, przytrzymaj. Dobra, ja się muszę wyleczyć na sto procent. Czyli tego ducha, co tam widziałem, to nie był duch gościa, którego ja zabiłem, tylko to był ktoś po prostu, kto użył tego przedmiotu, tej kostki. Tam się ktoś nawala. Tu mnie też z krzaków ktoś strzela. Dobrze, chcesz się tak bawić, to zaczniemy się tak bawić. Byczku. Chłop, co skoczył launchpadem. Gdzie on leci? Tu jest. O kurde, nie mam, nie mam ammo! Dobra. Ale główka to była piękna, przypadkowa, ale była. Wyleczmy się. Ty, dostałem jakieś krople dziwne, dobra, okej. Tu był launchpad gdzieś, nie? Tak, jest launchpad, idziemy po launchpada. Mamy tu jakiegoś hopa, co z kurczakiem lata. Dobra, ma białe. Nie ma białego. A, bo ja kurczaka walnąłem. Nie, no nie mam maców, żeby się z nim bić przecież. Zginę, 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 zginę! Dobra, dostał za stówę. Zginął, ale ja też zginę. Nie! Ja pierdzielę, patrzcie, co się dzieje? Jak ja jestem dobry w tą komputerówkę. Dobra, i lecz się teraz apteką. Ja przeżyłem! Dobra, nie wiem, co się dzieje, biegnę do strefy, żyję jakimś cudem. Tu wystaje jakiś miecz. No, a profesjonalna wędka to jest tylko, dobra, okej. Tam u góry są małe potki, my się wkradniemy od razu tam do góry. To był chłop. Okej, jest top dziesięć. No wychodzimy stąd, on już raczej sobie poszedł. Poszedł, tam jest u góry. Ale ja go w sumie nie postrzelę, bo nie mam snajpy. Szkoda sobie drogę do góry zamykać. Po prostu pójdziemy tam, gdzie on szedł. Tam ktoś leci. Jest na satelicie. No zdrowie. Jak w pierwszym sezonie. Na kucaku, po cichutku, pomalutku. Drzwi nas trochę zdradziły. Chłop był w tym talerzu. Pytanie, czy on tam jest dalej, czy gdzieś poszedł? Ała, to bolało. Tam jest u góry, okej. Dobra. Ała. Okej, spadł. Dostał też, co prawda ja mocniej. Ja to zabudowałem, czy nie? Halo. Tylko widzowie, budowanie w Fortnite jest jak jazda na rowerze. Tego się jednak nie zapomina. W sensie wiadomo, jak nie grasz pół roku, nie robisz tego już tak dobrze, ale mimo wszystko potrafisz to dalej robić. Dobra, chłopiec na mojej wysokości. Ja mam dwieście maców. Dzień dobry.
Kurde, no. Połasiłbym się na niego, bo mi materiały są potrzebne. Boję się, że z pleców zaraz ktoś mnie właśnie zacznie nadupiać. Ała! Ale aż tak mocno? Czy ten gość właśnie mi odjechał autem? Chyba mi odjechał autem. Dobra, to jest drop, no. Idziemy po ten drop wtedy ostatecznie. Za wiele stąd nie mamy, poza lepszą pompą. Wow! Byczku! Okej, okay, widzowie. Jest lipa. Mamy czterdzieści osiem maców. Piąte miejsce. Nie jest tak źle. I tak nie jest źle jak na pierwszą grę od kilku miesięcy i pierwszą grę w tym sezonie. Ale jak już pierwszą grę mamy za sobą, to spróbujemy sobie zrobić mały challenge. Mianowicie tylko niebieska kostka challenge, czyli będziemy grać lutem ze skrzynek, które są wokół niebieskiego Kevina. Zobaczymy, czy to się uda. Mam nadzieję, że tak i że będzie super ekstra. Niebieski Kevin. Piękny Kevin. W sensie ze skrzynek, ze skrzynek i z rzeczy, które są dookoła Kevina, nie? Jakby luzem leżą. O to chodzi. Ten lód tylko zbieramy i tym lutem gramy do końca gry. A póki co mamy same P M-y. PogChamp. trzy P M-y i M K. No tak jakby pompa mi się przydała, nie? Nie pogardziłbym. Kolejny P M. Tutaj jest kolejny P M, wow. Dobrze, czyli póki co zagramy sobie po prostu tak o. Oczywiście leczenie się nie liczy, leczenie mogę brać z każdego miejsca, jak to zwykle. Nic dookoła niestety widzowie nie ma, chyba musimy grać takimi itemami. Nie ma tragedii, mogło być gorzej, ale nie jest też najlepiej. To się już nie liczy niestety, bo to nie jest wokół kostki, to jest na moście, także idziemy z takimi <laughs> wspaniałymi itemami. Idę do tego telefonu, bo jestem ciekaw jednej rzeczy. Dźwięk dzwonienia tego telefonu jest bardzo podobny do dźwięku telefonu z G T A dwa. Nie wiem, czy w G T A dwa graliście. Ja w każdym razie na moim kanale odpaliłem serię, gdzie testujemy gry z dzieciństwa. Tam grałem w G T A dwa i ten dźwięk jest jeden do jednego. A i tutaj ten. Otwórz kasę sklepową, zbierz karabin. I tu są questy. Okej. Zbieramy macy, żeby znowu nie mieć z tym problemu. I idziemy walić oponentów, nie? O! Cześć.
Nope. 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 Nope.
Paweł, czy ty możesz go trafić? Okej. Wiedziałem, że się połasi na jego lód. Jedziemy na niego. Dobry, Uber po pana jedzie. To był twój błąd chyba. Albo i nie błąd, bo ja nie potrafię trafiać w ludzi. Dobra, no ma białe ewidentnie. Polecimy do niego. A, tylko się w ducha zamienił cwaniak. Poszedł se tutaj pewnie. Ej, ale to fajnie wygląda, by the way. A czy jak ja stąd wyskoczę, to mi się odpala lotnia? Odpala mi się lotnia, dobra. Nie wiem, zgubiłem gościa. Generalnie muszę dość mocno uważać na walki na blisko, bo nie mam pompy. Także trzeba być bardzo, ale to bardzo ostrożnym. Są w ogóle w tej grze jeszcze sportowe auta? Bo spotykam same te taksówki i te takie sedany. Ani razu nie spotkałem sportowego auta. Dajcie znać w komentarzu, czy są. Ferrari też w ogóle chyba było przez jakiś czas, nie? Mnie ominęło i nie miałem okazji pojeździć. O! I po co ci to było? Nie, kamera, kamera, kamera mi padła! Musiałem zresetować kamerę, widzowie, dlatego najprawdopodobniej przegram.
Chociaż może jest jeszcze jakaś szansa dla mnie? Ty, wysadziłem go! Ja nie wiem, co ja dzisiaj robię, ja jestem lepszym graczem. Ja muszę rzadziej grać w tą grę. Wchodzić raz na rok i od razu wchodzić na jakiś turniej. Nie no, oczywiście żartuję, na turnieju to by wiecie. Pierwszy lepszy mnie wyjaśnił, ale i tak nie jest aż tak źle. Trzeba gonić za strefą. Co to są za ryby w ogóle? Co to za ryba kwadratowa? A, i ona mnie zamienia w tego kostkarza, dobra, okej. Ale mam wrażenie, że ten duch kiedyś działał lepiej, że jakby... Tak mi się wydaje, że był podwójny skok na nim, ale mogę się mylić. Dajcie znać w komentarzu też, przy okazji. A, i możecie też dać znać w komentarzu, zamówiliście sobie boksa z Sandy. Ty, lama! Chodź tutaj. Cześć, lama. Nie, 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 kolego, byczku, to moja lama jest. No bez jaj. No my sobie żartów nie róbmy tutaj. Kolego, no z czym do ludzi. Dobra, obity jest mocno. Okej, wyjaśnione. Nie wiem, widzowie, czy uda nam się dojść do strefy, bo chłop nie dość, że nam lamę spławił, to ja mam trzydzieści H P. O, o, stacja, jakaś furka, please, coś? Nie, no żadnego leczenia. pięć, cztery, trzy. No cóż, ja uważam i tak ten odcinek za sukces. Jeżeli chcecie więcej Fortnite'a, to zostawiajcie koniecznie łapeczki w górę. Zapraszam was na sandy kropka p l, subskrybujcie kanał, a my widzimy się w kolejnym odcinku już niebawem. Trzymajcie się, pa pa, cześć.